Proszę Państwa, zaczynamy tym ujęciem ten odcinek. To jest nielegalne przejście i proszę, co się dzieje na takich nielegalnych przejściach. Przejeżdża sobie impuls Kolei Śląskich. No gdybym tędy przechodził, to by mnie nie mało ciachnął. Ale na szczęście tędy nie przechodzę, zabieram Państwa tylko tutaj, żeby jeszcze raz Państwu przypomnieć. Bo nagrywałem już kiedyś odcinek na temat akcji Bezpieczny Przejazd. Nie przechodzi się przez takie przejście. A ja Państwa tutaj właśnie taki z tego pięknego lasku zabieram pod garaż. Pod garaż, w którym stoi mój, notabene można łatwo domyślić, nie samochód, a rower. Samochodu w tym garażu nie ma aktualnie żadnego. E, tak. Proszę Państwa, ja sobie tylko klucz wyjmę i możemy otwierać garaż. A mój rower stoi tutaj w samym środku. Ja się, proszę Państwa, ogarnę szybko w rowerze i widzimy się, jak już zamknę garaż, wszystko ogarnę i zaraz będziemy ruszać. Proszę Państwa, za chwilę ruszamy, widzimy się na miejscu zbiórki. No, także proszę Państwa, jesteśmy już na miejscu zbiórki, a za mną jest nasz gość specjalny, czyli tutaj niech się Pan przedstawi.
Samoloty Światem, witam was bardzo serdecznie.
No właśnie. I, i z tej okazji, że jak już mówiłem wczoraj, poprawiłem swój największy błąd kolejowy, no to jest tego pana właśnie rower. I wczoraj, wczoraj w moje urodziny, przepraszamy za głosy na, no, bardzo głośnych samochodów.
Samochodu.
I właśnie dzisiaj to jest w ogóle... Wczoraj poprawiłem swój błąd, jeden z większych, które popełniłem, a jak już go poprawiłem, to dzisiaj jest taka eskapada rowerowo-kolejowa, właśnie dalej z okazji jakby moich urodzin, nie? No, to za, zamiast tradycyjnego przyjęcia urodzinowego, do którego każdy jest przyzwyczajony, no to jest taka dwuosobowa eskapada rowerowa. Oczywiście na miejscu, mówiąc miejsce zbiórki, miałem, e, e, mówiłem, miałem na myśli szkołę, której nazwy nie będę podawał, ale jak ktoś jest już z Tychów, to, to raczej wie. No i jakby e, W ten sposób to działa. I teraz się fajnie przejdziemy na dworzec i widzimy się na dworcu przy, jak to ja nazywam, systemie papierowej informacji pasażerskiej, czyli przy tradycyjnym papierowym rozkładzie jazdy. Dziękuję, do widzenia. Proszę Państwa, właśnie jesteśmy już na dworcu przy systemie papierowej informacji pasażerskiej. Będzie jechał dziobak, którego oczywiście z miłą chęcią zespotujemy. Będzie jechał potem pociąg, nie, nie będzie jechał potem, ale potem Silesia, powinni Państwo ją kojarzyć z poprzedniego odcinka, jak jechałem do Warszawy. Czyli z dw... no, z tych, no ogólnie z odcinków z Warszawy powinni Państwo ją kojarzyć. I ten pociąg nie jedzie, bo on jest jakby, to jest ten sam pociąg, tylko że w dni powszednie jeździ do Katowic, ale dzisiaj jedzie do Sosnowca i my jedziemy właśnie nim ósma pięćdziesiąt, peron drugi to drugi. Także widzimy się tam za chwilę. To, to tu proszę Państwa, no właśnie, no. <laughs> Oho, faktycznie tutaj właściciel Samoloty Światem zwrócił uwagę na bardzo ciekawą rzecz. Bardzo, du- bardzo duże obłożenie. Bardzo, bardzo duże, bardzo, bardzo. No ale tak na poważnie to bardzo małe obłożenie w impulsie, który tutaj sobie prowadzi pociąg do Wodzisławia. A my też pośrednio wyczekujemy tego dziobaka, który ma tam sobie za jakiś czas śmigać. A tu impulsy. No właśnie, za minutę, jak tutaj wspomniał pan kolega, to powinien tutaj być zaraz właśnie dziobak za minutę. No i tutaj odjeżdża sobie już za samowyładowcze. A ja sprawdzę, co się stało z dziobakiem. Dziobak ósma czterdzieści dwa E I P do Gdyni. On na Katowice jedzie, to stamtąd.
Jest tam, na, na tym peronie.
Weź tak nie wychodź za linię, bo zaraz cię z- zmiecie z...
Powierzchnię ziemi.
No, może nie aż tak, ale... Ale dziobaka nie ma, a więc zaraz będzie trainspotting. O!
O, jedzie dziobak.
Jedzie dziobak, jedzie dziobak.
Chyba że to tamten ten do przejazdu.
No, chy- no,
O, chyba że.
no chyba, że
Bo nie widzę.
jeszcze za jakieś kolejne minuty będzie jechać Silesia, także widzimy się dzio- przy dziobaku i widzimy się przy, przy Silesii, a potem przy naszym pociągu. Do zobaczenia! Obserwujemy wjazd pociągu Express Intercity Premium, znanego jako Pendolino, ale owszem będącego E D dwieście pięćdziesiąt, a zarazem dziobakiem. No wjeżdża sobie dziobak. No, no, no.
Co to tak się... Ty! Przelot! O! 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 So, sorry, tu, bo tutaj nam siódemka z jakimś pizzowym składem. Co, co to? Tu tutaj bardzo poważny skład. To chyba Silesia jest, ale... Obstawiałbym Silesię, ale nie w stu procentach. No, ale tu... No, tutaj mamy... No, si siódemki, dziobaki, wszystko jest.
No to chyba jest Silesia, nie? To, to tu, tu.
Ale rzadkie, dwie lokomotywy na trzy wagony.
No. No, a tam manewruje sobie Stonka sześć D G. No, no, o, no tak, no Guard z S C R-a, no, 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 tylko, tylko, tylko w S C R-ze nie ma ticket control, no, no i sad momentos, no, ale to jakby dziobak odjeżdża, jej.
Też tak wyszedł.
Wow! Sprawdziłem, na tym jest napisane dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa. Wars. I to ma do siebie dziobak. Ledwo maszynista opuścił perony, to on już jedzie w miarę szybko, więc to jest dziobak. No a, a Silesia ma to do siebie, że wjechała, że wjechała przed chwilą, a dalej stoi mimo podanego sygnału S dziesięć na semaforze wyjazdowym. Także o. Patrz, jaki piękny numer. E U zero siedem zero siedemdziesiąt siedem.
No, na może.
No tak, tu po lewej. Także czekamy zaraz na naszego, e, na nasze, na nasze coś, bo w sumie nie wiem, czym pojedziemy, bo...
Mam nadzieję,
O, jej, od, odjeżdża Silesia. Super. Albo to jest Silesia, albo coś dziwnego, bo Silesia to powinna wjechać tam. Chyba, nie. Dobra, nie wiem. Co? Czekaj, już sprawdzam, gdzie powinna być Silesia. A dobra, zwracam honory. Silesia do Bielska jedzie, spoko. No, czyli tu. No to pasuje.
No to czekaj, pojechała Silesia, no to teraz już będzie nasz tylko. No to jak pojechała Silesia, to już czekamy na nasz pociąg i do zobaczenia przy wjeździe naszego pociągu. Proszę Państwa, wjeżdża już nasz pociąg. Elf Kolei Śląskich. Nie, Karol powie, że elf, ale to tak, że jest impuls, proszę pana.
To dzisiaj takie nietypowe sprawy.
To, to dzisiaj impulsy. To, to dzisiaj mnóstwo impulsów, proszę Państwa. Ja tak zrobię tylko spotting do chwili wjazdowej, bo my będziemy się musieli wtaszyć z tymi rowerami. To nie będzie tak jak zawsze, niestety. Tak myślę, jak będzie już miał dużą tendencję hamującą, to się z Państwem pożegnam. Teraz. Do widzenia. I widzimy się w Katowicach. Albo w pociągu. W pociągu. Proszę Państwa, jesteśmy już w Katowicach Podlesiach. W Katowicach Podlesiu. W Tychach pobraliśmy odpłatny bilet i jedziemy już do Katowic. W Katowicach przesiadka. Do zobaczenia w Katowicach. Zmienił się obraz na semaforze. Wcześniej to górne pomarańczowe było stałe, a teraz zaczęło migać odjazd.
To w trakcie odjazdu tego pociągu, to ja się zapytam, żeby tutaj y, właściciel kanału Samolotem Światem cokolwiek robił na tym
Filmie, a nie był takim jakimś <laughs> co, no właśnie duchem.
Duchem.
Więc się spytam, jak pan ocenia przejazd impulsem Kolei Śląskich z Tychów do Katowic? Do, no, do Katowic.
Yy, dobrze, dobrze, za dużo trzeba było zmieniać pozycji. Yy, za każdym razem gdzie indziej były drzwi.
No, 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 nie, no raz były po lewej, nie przesadzaj, trzy razy po prawej. <laughs> Także dziękuję Państwu, do zobaczenia na wjeździe.
Do Oświęcimia to to będzie jakiś taki jechał I C?
Nie, no widzisz, O S K tam jest.
A.
Nie było fajnie. A już wjeżdża, wjeżdża na peron.
E? A wjeżdża, manewry faktycznie. No, ale my się zobaczymy przy wjeździe, albo przy, no ogólnie przy naszym kolejnym pociągu. Do zobaczenia. Proszę Państwa, jesteśmy już w Katowicach, tutaj właśnie tu i nasz pociąg jest ten do Gliwic. dziewiąta trzydzieści trzy z peronu pierwszego toru siódmego już sprawdziliśmy. Tu na S D P my patrzyliśmy na S P P i właśnie zobaczymy się, jak będzie wjeżdżać nasz pociąg. Do zobaczenia. Proszę Państwa, wjeżdża nasz pociąg i rozłączam się z Państwem teraz, ponieważ znowu musimy wejść. Właśnie będziemy opuszczać perony stacji Katowice i według mnie zobaczymy się już od razu w Gliwicach, ponieważ po drodze to w sumie takie Zabrze, jeszcze w Zabrzu. Nie, jeszcze po drodze w Zabrzu się zobaczymy. Także zapraszam na przejazd. Także znajdujemy się w Zabrzu. Oczywiście, skoro tory są tak, to jazda zwróci się na wprost zgodnie z przepisami jest stroną przebiegową. A widzimy się w Gliwicach, czyli na następnej stacji. Do zobaczenia. Nasz pociąg zostawiamy w spokoju w Gliwicach, niech sobie albo zjedzie na grupę, albo niech maszynista po prostu zmieni kabinę i wróci gdzieś, albo pojedzie na przykład do Bytomia, bo stąd jest taka relacja. Yy, ale na pewno pociąg nie odjedzie nigdzie dalej, dalej, a więc nasz pociąg żegnamy, niech sobie spokojnie zrobi to, co chce i widzimy się na peronie po sprawdzeniu, skąd odjeżdża pociąg do Rudzińca. Do Rudzińca. No, on jedzie przez Rudziniec jeszcze do Kędzierzyna, Koźla, a my jedziemy do Łabęd. Jakoś ten Rudziniec mi tak został w głowie po rozmowie tutaj z innymi pasażerami. E, bo oni jadą do Rudzińca. E, także jakby wysiadkę robimy to samo. E, do zobaczenia w... Jak będzie pociąg nadjeżdżał. Do zobaczenia. To robimy trainspotting na żywiole, bo no, bo nam tutaj odjeżdża jedno, podjeżdża drugie.
dwadzieścia minut.
To czemu by nie robić fa fajnych ujęć z pociągami, nie no. Nie, niech pan powie, że, że nie jest tak fajnie sobie zrobić ujęcia z pociągami, tak jak się czeka. No bardzo, bardzo fajnie, no.
Jest.
No właśnie, więc jeden pociąg odjechał, drugi przyjechał i przyjeżdża w dalszym ciągu.
A to też wjeżdża.
To jest co?
Bytoma. Nie, to nie Bytom. Myślałem, że to Bytom.
Nie, no jak? No Bytom, masz rację chyba, nie?
Ale nie, bo tam na para na inną tam elf stoi.
No, a no tak.
Częstochowa.
Elf stoi. No to, no to super, no. Aha, no a ten pociąg odjeżdża na grupę postojową, a do Częstochowy pojedzie ten pociąg. No, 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 więc, no więc fajnie, pojadą pociągi do Częstochowa, do, do, do Bytomia. Jak będą odjeżdżać przed naszym, to będzie trainspotting. Jak nasz będzie, jak nasz będzie jechał pierwszy, to pojedzie pierwszy i tyle. Także do zobaczenia w, do zobaczenia na następnym ujęciu. Proszę Państwa, odjeżdża sobie Elf dwa do Bytomia. Jechaliśmy nim kiedyś, ale nie z Państwem, tylko zanim jeszcze powstał ten kanał, w sensie... Nie, jechaliśmy! Czy nie?
Chyba tak.
Nie, czekaj, jest, jest, nie, nie jechałem. Czy, czy jechałem?
Ale długi jeden.
No, no, jest, bardzo, jest bardzo długi. To jest bardzo fajna forma Elfa dwa, czyli Elf dwa na, na dwa, na dwa człony.
Dystans.
No, więc Elfik do Bytomia sobie grzecznie odjechał. Jeszcze może poczekamy na tego pociągu do Częstochowy. Jak pojedzie, to fajnie, no jak nie, no to nie i tyle. No to, no to do zobaczenia na następnym ujęciu. To, to pociąg do Częstochowy jakby nie odjedzie.
Szetowskie jak.
Nie, nie odjedzie, a, ale miał być, bo ostatnio jak kiedyś jechałem, to na tym odcinku jechał Piździk, a to się okazuje, że dzisiaj nie jedzie Piździk, tylko dzisiaj jedzie pra, prawidłowy, prawdziwy, yy, tutaj taki, <laughs> co ty robisz? Pra, prawidłowy, to, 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 z jaką to prędkością jedzie?
Dwa kilosy na godzinę.
No właśnie, to, to z manewrową, ale manewrowa z reguły jest szybsza. Aha, bo dyżurni pozwalają do czterdziestu, a dzisiaj pewnie dyżurny stwierdził, że jak ma być dwadzieścia pięć, to ma być dwadzieścia pięć i nie będzie się bawił w żadne czterdziestki, no i dlatego mamy tę prędkość manewrową dzisiaj, jaką mamy.
A to, to takie długie coś jedzie.
No, no długie, no jednak jedzie elektryczny zespół trakcyjny, bo myśleliśmy, że spalinowy będzie. Taki, taki, no, taki właśnie, no.
Tak.
A to, to jest,
Tak tego. Lo, lowek. Nie no, czy, czy wagony ma te stare?
no a to jest prawdziwy skład i do zobaczenia w pociągu.
Właśnie odjeżdżamy z Gliwic. No tak szarpie.
Czy można u pana kupić bilety?
No raczej.
<laughs> Trzeba by było.
No raczej.
I opuszczamy perony gliwickiej stacji. Do zobaczenia w Gliwicach Łabędach. Proszę Państwa, odjeżdża nam nasz pociąg. To jest oczywiście kibelek po modernizacji. Ja Państwu jeszcze nie pokażę, co jest z lewej strony na dole, <laughs> bo chyba, że to jest w tytule, no to wiedzą, będą Państwo wiedzieć, ale jak nie jest, to ja Państwu jeszcze nie pokażę. Pociąg nam sprytnie odjechał, a ja się z Państwem żegnam, zapraszam zaraz na lody, ja zapraszam na lody. <laughs> Także do zobaczenia, no to jeszcze niech Pan coś powie tutaj po naszej, tutaj na temat usług będzie coś takiego, na temat usług się zapytam, jak się Panu jechało z Katowic do Gliwic, a teraz jak się Panu jechało z Gliwic do Gliwic Łabęd.
Bardzo ciekawie, bardzo porządny peron, muszę powiedzieć, tutaj jest na, na, na Łabędy.
No tak, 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 tutaj bardzo, bardzo. Szczerze mówiąc, bo tutaj jesteśmy na jeździe lokalnej, ale tam jest peron do jazdy na obczyznę i on jest o wiele ładniejszy.
A, no to to wiele wyjaśnia.
No, ale tutaj lokalnie to, ale tutaj na, lokalnie to się nikt nie chce chwalić.
Bardzo głośno to.
Ja Państwa zapraszam, bo w jakimś stopniu nas tam ten czas goni, nie? Więc to...
W jakim stopniu już teraz tak. Od teraz właśnie.
Więc... Więc po prostu żegnam się z Państwem i zapraszam na lody.
Proszę Państwa, przerywam audycję, aby nadać tutaj specjalny komunikat. E, informuję, że jednak podczas montowania tego filmu okazało się, że materiału nazbierało się tyle, że film podzielił na trzy części. E, dlatego nie ma nic wspomnianego o częściach podczas samego nagrywania materiału i jest to wspomniane dopiero tutaj podczas przerwania audycji. Także zapraszam, to jest koniec pierwszej części. Zapraszam następnie na część drugą kolejnego dnia i trzecią jeszcze kolejnego dnia. I tak to będzie fajnie zrobione. Dziękuję Państwu. Także zapraszam jutro, bo Państwo to oglądają jednego dnia. No to jakby jutro względem tego dnia będzie druga część. Zapraszam serdecznie na drugą część.